Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie powrócimy do Godforge. Godforge to jest gra R P G turowa, gdzie będziemy zbierać czempionów. Generalnie gra w stylu Raid Shadow Legends. I jest ona tworzona przez graczy dla graczy, a gracze wywodzą się w dużej mierze właśnie z naszej społeczności raidowej. Jednym z twórców i założycieli, y, studia Fateless, która właśnie robi Godforge, jest dobrze nam znany Hellhades. Pojawiały się już wcześniej na moim kanale filmy na, o tej grze, także zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów, a w tym filmie przyjrzymy się jednemu z bossów, którzy pojawią się w tej grze. Także zapraszam Was na film. Każda szanująca się gra R P G w świecie fantasy nie może się obejść bez smoków. I Godforge nie będzie tutaj wyjątkiem. Jednym z bossów, jakiego napotkamy, z jakim będziemy musieli walczyć, będzie smok. I smok, który tutaj się pojawi, będzie się nazywał Fafnir. Mimo że dla nas Polaków Fafnir raczej nie jest nazwą, którą byśmy skojarzyli z potężnym, ziejącym ogniem smokiem, a raczej może z, z puszystym kotkiem, to Fafnir jest smokiem z mitologii nordyckiej, z mitologii skandynawskiej. E, z tego co czytałem, był to wojownik, który zabił swojego ojca po to, żeby posiąść wielki skarb. Potem, jak już ten skarb miał, zaczął strzec tego skarbu powoli, zamieniając się w smoka, tak? No i to już kojarzymy. Smok, skarb, strzego-, smok strzegący skarbu to jest coś, co znamy. No i każdy taki smok potrzebuje mieć swoje leże, w którym będzie spał, strzegąc właśnie tego skarbu. No i tutaj widzimy grafiki, yy, które pokazują właśnie, jak ma wyglądać takie leże smoka. Widzimy tutaj różne inspiracje, różne rzeczy, yy, zbierane tutaj, które mają takie na takiej tablicy, które mają się znaleźć właśnie, yy, w takim, yy, w takim leżu. Także z tyłu widzimy właśnie dalszą część jaskini z lawą, no bo wiemy, smok, lawa, ogień, to wszystko nam się łączy. Mamy tutaj elementy właśnie takie graficzne. E, tutaj widzimy, e, rzeźbę asgardzką, jak smok nordycki, no więc takich, takie elementy mogą się tutaj pojawić. Mamy w środku platformę, na której będą stać nasi czempioni, którymi będziemy walczyć, ze smokiem, który pewnie będzie z tego, z tej jaskini z tyłu, e, wychodzić. Mamy tutaj też brane, e, elementy już z stworzone w grze do innych obszarów. Takie elementy można wykorzystać, takie asety można wykorzystać, nieco na przykład zmienić, żeby się nieco inaczej prezentowały i w ten sposób można oszczędzić czas na, na produkcji. No i oczywiście mamy złoto, skarby. Leże smoka musi te skarby mieć, także one są tutaj e, porozmieszczane. Tutaj już przechodzimy do pierwszych grafik e, koncepcyjnych, które zawierają, tak, mają wyszczególnione pewne elementy, jak tutaj martwych wojowników, którzy przegrali walkę ze smokiem. Mamy tutaj ślady walki, takie zadrapania gdzieś na posadzce właśnie i tutaj z tyłu też e, wykonane przez smoka walczącego z poprzednimi śmiałkami, którzy chcieli go pokonać. Mamy tutaj jakieś broń, tutaj też kolejne e, broń, jakieś elementy tutaj e, już zniszczone w tym leżu, tak, bo widzimy tutaj takie kolumny, a tutaj już taka kolumna jest zniszczona. Przejdźmy do kolejnej. No tutaj widzimy taką już grafikę bardziej skupiającą się na naszych czempionach. Ciekawe, czy to oznacza, że mm, będziemy tutaj czterema czempionami walczyć z bossem. Jesteśmy przyzwyczajeni tak do pięciu. No tutaj widzimy już bardziej taką tą grafikę większą. Przejdźmy do kolejnej. Tutaj widzimy właśnie od strony tego, tam widzieliśmy to, co boss będzie widział. Tu widzimy to, co my będziemy widzieć. Stoi smok. No klasycznie, taki, wiecie, wstępny koncept. Skrzydła, głowa z rogami. E, mamy skarby. Mnóstwo kości po poprzednich, poprzednich śmiałkach. Idziemy dalej. O, tutaj jest drugi szkic. Też z bossem nieco inny. Tak, tutaj mieliśmy bardziej go w takiej jaskini. Tutaj w jakimś korytarzu większym. E, widzimy kolumny. I kolejna wersja właśnie. A może, a może boss, nie wiem, będzie zmieniał formy i w różnych miejscach się będzie pojawiać. Zobaczymy. Na razie nic więcej tutaj nie wiem. Dobra, idziemy dalej. No tu już jest kolejny szkic, już taki bardziej, yy, bardziej zaawansowany. Mamy już smoka stojącego. Pewnie wygląda w takiej pozycji, której przygotowuje się do zionięcia, zionięcia ogniem. Tutaj mamy szkic, właśnie wybrane pewne elementy, mm, elementy otoczenia. Widzimy, że mamy takie geometryczne kształty, tutaj inspirowane pewnymi e, naturalnymi rzeźbami e, terenu. Także mamy tutaj skarby, mm, broń, tutaj jeszcze kolejne takie elementy, więc każdy element tego otoczenia jest tutaj e, wyszczególniony, opracowywany osobno, żeby potem w pewną spójną całość to złożyć. Tutaj widzimy pewne opisy, tak, tego, co tutaj artyści brali pod uwagę, także co tutaj napisali. Potężny Smok w łuskach, który będzie zionął ogniem. I tutaj Smaug z Władcy Pierścieni, znaczy nawet Smaug, okej, nawet nie tyle z Władcy Pierścieni, co z Hobbita. Jest tutaj brany jako właśnie taki wzór do tego bossa, taki to ma, on ma być bossem, czy smokiem, który przez wieki spał w odosobnieniu i mamy tutaj, ma być to ta jego długowieczność, ma być ten vibe długowieczności odzwierciedlony w tym, jak on będzie wyglądał. No a teraz już przejdźmy do takich elementów, które są zbierane do tego, żeby czerpać, z których czerpać inspirację. Ja to może jeszcze powiększę. No i tutaj mamy, jak Fafnir był przedstawiany właśnie w mitologii nordyckiej i w różnych mediach. Także o, jeszcze bardziej to powiększę, żebyście ładnie widzieli. Także mamy właśnie tutaj tego smoka Fafnira. Tu widzimy, no to chyba Thor z tym młotem, to Thor walczący. Tutaj też jest Fafnir, różne elementy, które potem służą do inspiracji do temu y, artyście, żeby mógł tego smoka już stworzyć. Tu widzimy nawet pewną biżuterię, zbroję, to taka zbroja łuskowa y, rycerza, rycerza, wojownika, który, nordyckiego wojownika. Tutaj widzimy potem inspirację smokami z innych różnych miejsc. Widzimy tu smoka, różne smoki, na przykład z Raida, bo to jest tak, yy, nasz ten podstawowy smok, to jest Iragoth. Yy, w wersjach tu jest potem smok yy, z poziomu hard, więc widzimy inspirację też nie tylko mitologią, ale też innymi smokami w innych grach, w innych yy, miejscach. Tutaj już widzimy potem yy, pracę, inspirację na temat tego, jak na przykład mogą wyglądać łuski tego smoka, czy też inne elementy. Także tutaj widzimy właśnie tego typu łuski. Tutaj pewne, ja zasłaniam teraz notatki, które sobie tutaj artysta robił yy, pracując. To są łuski, ale tutaj widzimy te różne inne elementy, tak, przy różnych rybach, yy, zwłaszcza takie yy, płetwy rozłożyste, które mogą tutaj być ciekawą inspiracją do stworzenia smoka. Tutaj potem widzimy właśnie różne ciekawe rogi, które występują w naturze. Albo tutaj no rogi i mamy krokodyla z jego, tutaj pewnie o uzębienie chodziło, inspirację właśnie mm, potężnych zębów smoka. E, później widzimy taką wczesną wersję, e, wczesną wersję tego smoka. Mam tutaj czerwonego smoka i pewne różne notatki, które zostały e, utworzone. Tak, tutaj mamy, że ma być wydłużona głowa, grubszy, grubszy e, ogon, zmienione e, te kolce i rogi tego smoka, większe e, skrzydła.
No i tutaj widzimy kolejną, kolejny koncept, kolejna grafika prezentująca e, bossa. No i od tego się przechodzi dalej. Przejdźmy do kolejnej. Tutaj mamy już kolejne cztery wer- różne wersje e, smoka. Tutaj jakiś jest chyba jeszcze do inspiracji. Później mamy tutaj kolejną wersję taką bardziej ognistą, żebym tak tam to określił, z takim bardziej pomarańczowym mm, vibe'em. Mamy tutaj już dodane pewne pierścienie na nogach. Tutaj jest kolejna wersja i na koniec troszkę odsłonię czwarta wersja, nieco ciemniejszych, yy, ciemniejszych kolorach. Mi szczerze powiedziawszy z tych wersji najbardziej podoba się ta trzecia, taka bardziej szmaragdowa, tak chyba się ten kolor nazywa, nie wiem, jestem facetem, rozróżniam szesnaście barw. Tutaj te rogi dla mnie są nieco przekombinowane, tutaj ten element mi się nie podoba. Te rogi tutaj były dla mnie ciekawsze. Aczkolwiek te, kolorystycznie ta wersja czwarta mi się bardziej podoba, więc powiedzmy wziąć łeb z trzeciej wersji, dodać go do wersji czwartej i dla mnie to byłoby najciekawsze. Dobra, przejdźmy dalej. I tu już widzimy, to już chyba jest taka wersja już przedstawiona do kolejnych konsultacji. To jest ta wersja czwarta. Widzimy tutaj tą głowę od przodu, ja tutaj Wam zasłaniam, ale widzimy te bransolety, które ten smok będzie miał na nogach. Co ciekawe, z przodu nieco inaczej mi się prezentuje głowa tego smoka niż patrząc z boku. Tej tutaj tego takiego rogu nie ma, tutaj nie widać. To mi się zdecydowanie ciekawsze wydaje. Idziemy dalej. Tu jest kolejna grafika. Yy, Tutaj, tutaj jest na biało napisane, więc może być mało widoczne, że mają tutaj być właśnie takie złote obszary przypominające, przypominające pierścienie. Tak, widzimy jakieś rzeczy, na które zostały y, zwrócone uwagę. Nie ma tutaj za dużo opisu, więc nie wiem, o co chodzi. I tutaj widzimy, o, okej, dobra. Więc tutaj ktoś y, przeanalizował tego smoka, narysował na tej koncepcji y, pewne rzeczy, które chciałby zmienić i punkty opisał. I tutaj widzimy, nie będę Wam tego tłumaczył, możecie sobie zatrzymać i przeczytać sobie właśnie taką korespondencję, jaką Dane Miller wysłał właśnie, feedback jaki wysłał artystce Esther bodajże ma na imię, która nad tym smokiem pracowała. Miał kilka uwag, przesłał je, no i zobaczmy, co po wprowadzeniu tych uwag wyszło. Tak, to była ta wersja wcześniejsza i później mamy drugą wersję już zmienioną. Nieco bardziej potężnie ten smok tutaj wygląda. Widzimy go w porównaniu większe skrzydła, Te wypustki są tutaj większe, ten ogon jest taki potężniejszy, więc bardziej wygląda na takiego, na ogon, który naprawdę może solidnie przy, przy, przyłożyć. E, widzimy, że tutaj klatka piersiowa jest zdecydowanie też większa, łapy też się powiększyły w stosunku do tego, co było wcześniej. No i idziemy dalej, widzimy głowę teraz, widok z przodu. E, to jest taka wersja chyba podstawowa i tu jak się smok wścieknie, e, pewnie kiedy ma zionąć ogniem, to nabiera bardziej takich barw. Widzimy, zaczyna taki efekt bardziej pomarańczowy oczu, rogów, e, nabiera. I to już jest chyba ostateczna wersja e, tego smoka zaprezentowana, więc to potem jest przesyłane już do tworzenia modelu trzy D w grze, samej grze. No więc tak prezentuje się e, Fafnir, jeden z bossów w, w Godforge'u. Mam nadzieję, jako że zdradzę Wam, jestem, stałem, dostałem się, jestem oficjalnym twórcą dla Godforge'a. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, kilka filmów zrobiłem, zostało to, wrzucałem to na Discorda od Godforge'a, zostałem zauważony i mam teraz dostęp do właśnie tak, tego typu ciekawych grafik prezentowanych e, twórcom, do tego, żeby mogli tworzyć swoje filmy. Także pewnie możecie się spodziewać większej ilości tego typu filmów. Dajcie znać, jak takie przedstawienie właśnie pracy nad bossami bo się Wam podoba, bo są również, również tego typu grafiki dotyczące różnych czempionów czy innych miejsc właśnie w grze. Dajcie znać, jak się Wam to podoba, a ja się już żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!